Pabianice gotowi na rozpoczęcie.
Rusz się z nami. Festiwal Siły, Sprawności i Urody.
Mateusz Grabowiec, Radzyń Podlaski, dwadzieścia trzy lata. Igor Jaworski, zapraszamy, Otwock, lat trzydzieści sześć. Siódmy w stawce, prosto z Rozewia, Bartek Broszkiewicz. Brawa, brawa dla Bartka, on tutaj kolegów strongmanów wspierał, teraz pora, aby zmienić się rolami. Mateusz Słabiak, Pabianice, osiemnaście lat. No, Mati, proszę. Dobrze zbudowany. Mateusz Słabiak, witamy. Miłosz Krawczyk, również Pabianice, lat osiemnaście. No, Miłosz, myślałem, że gdzieś tam klata będzie pokazana. No może później rozerwie koszulki dwie i kogoś zje. Dobrze, Miłosz jest, a teraz zapraszamy Robert Zabilski. Ozorków. Jest Robert. Marcin Surowiec, dwadzieścia trzy lata. Miejscowość Pabianice. Witamy, witamy. Bartek Zawadzki, również z Pabianice. Brawa, brawa dla Bartosza, kochani. No oni dla was tutaj specjalnie przebrali się w te sportowe koszulki Teta. Sportswear, oczywiście jednego ze sponsorów naszej zabawy. No i najmłodszy w stawce, Kuba Jóźwiak. Brawa dla Kuby. No i często, tak jak wczoraj w programie tanecznym Got to Dance, dużo było dziewczyn i jeden chłopak tańczył, a tym razem odwrotnie. Dużo panów i jedna nasza pani rodzynek. Proszę bardzo, witamy Marta Tkaczyk.
Lat osiemnaście i dwa dni, także pozdrawiamy serdecznie. Witamy wszystkich w stawce Strongwoman. Moi kochani, przed jeszcze przekazaniem głosu, ja serdecznie zapraszam, jeżeli ktoś jest z nami, miałby ochotę oddać honorowo krew. Dzisiaj przez cały dzień już ruszył nasz ambulans, który można honorowo oddać krew. W zamian za to, wypełniając ankietę, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, dawaj Krzysiek, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, zaliczone, jeszcze dawaj, dawaj Krzysiu, moi kochani, doping dla niego, osiemnaście, już jest pełnoletni, dziewiętnaście, dawaj Krzysiek, góra jeszcze raz, go, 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 up! Można chwilę odpocząć, dziewiętnaście już jest. Dawaj Krzysiek, dawaj jeszcze raz. Pozbieraj siły. dziewiętnaście zaliczonych. Brawa, brawa dla Krzyśka. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Dawaj Piotrek, dawaj. siedemnaście. Nie ma. siedemnaście teraz. Na razie siedemnaście zaliczonych powtórzeń. Brawo, brawa! siedemnaście powtórzeń zaliczonych.
Wyżej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Jedziemy, jedziemy. Osiemnaście, dziewiętnaście, zaliczone. No i góra, góra. Pomóżmy, moi drodzy, oklaskami. Jedziemy. Hop, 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 hop. Jeszcze da rady. Nie ma limitu czasu. Byle do siedemnastej. No i jeszcze jedno i będzie rekord. Nie da rady. Słuchajcie, brawa gorące. Łukasz. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, no od piętnastu te ręce słabną. szesnaście, siedemnaście. No i jeszcze trzy i będzie raj. osiemnaście jest. dziewiętnaście jest zaliczone. I dawaj, dawaj górę. Op, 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 op. dwadzieścia jest zaliczone przez sędziego. Jeszcze raz. dwadzieścia jeden. No. I na tyle. Brawa, brawa. dwadzieścia jeden powtórzę. osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, brawa, brawa, Mateusz, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, czy będzie trzydzieści? Mateusz, go, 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 góra! Poszło, trzydzieści. Ale silny, no, zobaczmy, to zawodnik, który już w naszych zawodach w latach ubiegłych startował. trzydzieści jeden.
Ale urwał, dobrze. trzydzieści jeden, brawa, brawa. I weekend od Alfa Tour. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście.
What's the matter with that? Everyone come right here, bring all your gears. Hit the spotlight, let the weed shine. Move that shit, pass that shit, you'll see the clear. Since I'm on God's side, no one to fear. Get that bitch, slap that bitch right on the rear. Let me hit that regulator.
No i góra, góra, moi drodzy, pomóżmy, pomóżmy oklaskami. Teraz pełnych prób dwadzieścia zaliczone. dwadzieścia jeden. Brawo, brawo. dwadzieścia jeden. osiem teraz zaliczone. Przypominamy, piękne, wspaniałe nagrody od Starostwa Powiatowego w Pabianicach. Od Alfa Tour również dla najlepszej osoby piękny, wspaniały wyjazd na weekend. Dla wszystkich wspaniałe również, przypomnę, puchary, no i dyplomy. Puchary dla pierwszej trójki, dla wszystkich dyplomy. Jeszcze, jeszcze, góra, góra, góra. No Bartek, Bartek, jeszcze się postaraj. Góra, góra, Bartek! Bartek na górę próbuje. Mateusz Sławek się przygotuje. szesnaście pełnych zaliczonych powtórzeń. Zapraszamy serdecznie. Mateusz. Pabianice, osiemnaście lat. Kto go zna? Brawa.
No matter where the chance, play with the rim shot. To the end. No matter where the chance, play with the rim shot.
No i brawo, brawo. Przyczynić się i uratować komuś życie. Przypomnę, wspaniały ambulans i tam honorowo dziś oddajemy krew. Wszyscy, którzy dzisiaj oddadzą krew, mają szansę, aby wygrać wspaniałe rowery, także to też przy okazji zachęta dla Państwa. Raz, dwa. Brawo, brawo, Martunia. Dawaj, Marta, dawaj. No, tym razem, o! O, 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 o. Panie sędzio, ile mamy powtórzeń?
trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem powtórzeń. Cóż za forma, brawo, Strong Woman nasza wspaniała. No, World Strongman Championships odbędą się. No, tu nasz przyjaciel, proszę bardzo. Silny człowiek z Pabianic. A jeszcze raz zachęcam wszystkich, aby również dziś honorowo oddawać krew do wygrania nagrody, a także przede wszystkim, mam nadzieję, możliwość uratowania komuś życia. Oddają cząstkę siebie. No jedziemy, jedziemy, Miłosz, jeszcze, jeszcze. Ach, podpompuje, ale nie dał rady. No. Zobaczymy, technicznie pięknie zobaczymy, jak wygląda ilość powtórzeń. A my bawimy się podczas pierwszego dnia wspólnej zabawy w Pabianicach, Dni Powiatu Pabianickiego. Zapraszamy dzisiaj do samego wieczora do wspólnych siłowych konkurencji, ale nie tylko, aby oddawać krew, aby pomagać Stowarzyszeniu Adrem w budowie hostelu dla dzieciaków potrzebujących. No a teraz Bartek! Bartek, go, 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 go! Jeszcze!
dwanaście po...
dwanaście, chciał trzynaście. No ale jest dwanaście. Moi drodzy, a teraz ostatni zawodnik, najmłodszy w stawce. Ależ się chłopak naczekał. On ma numer czternaście, lat trzynaście. Kuba Jóźwiak. Brawa dla Kuby, najmłodszy uczestnik. Dziewczyny szaleją. Bożyszcze kobiet. Król gimnazjum. Proszę bardzo. To takie również drążkowe A D H D gdzieś rzuca włosem, ale dobrze, dawaj Kuba, ja nie rozśmieszam, żeby nie przeszkadzać.
No już na pewno będzie lepszy od Roberta, także... Robert tak specjalnie chyba się droczył z nami. Dawaj, Kuba, dawaj, dawaj! Dawaj, musisz, Kuba, jeszcze raz. Nie, no będzie trzynaście, da radę, da radę. Ach! Ale słuchajcie, brawa dla Kuby, tym bardziej pokazał tak zwanym starym koniom jak to. A za chwileczkę dołączą. Zapraszamy od razu na jedynkę, a co? No ja tu mam zapisane trzydzieści siedem, tak jak Robert podałeś. Ja jestem grzecznym konferencjerem, sędziego zawsze słucham. Miejsce trzecie wśród panów zapraszamy Igor Jaworski. Brawo dla Igora, to miejsce trzecie, miejsce trzecie, miejsce trzecie to wspaniałe upominki od powiatu pabianickiego, no a także piękny, wspaniały puchar, piękny dyplom, no a także bon o wartości dwieście złotych. Miejsce drugie zapraszamy serdecznie. Miłosz Krawczyk z Pabianic! Brawo! Zapraszamy na podium. No myślę, że od uścisków z nami lepsze chyba całusy od dziewczyn. Gratulacje dla ciebie również, puchar dla ciebie, upominki rzeczowe od powiatu Pabianice, no a także bon o wartości trzystu złotych od Teta Sportswear. No i najlepszy z najlepszych sprawdzę, bo tutaj nie mogę odnaleźć. Czyżby on? Oto on, Mateusz, Mateusz Grabowiec, Radzyń Podlaski. Zdeklasował wszystkich, trzydzieści jeden powtórzeń. I proszę bardzo, razem z Martą tutaj na pierwszym podium, na pierwszym miejscu podium naszego. I dla niego również zaproszenie od Alfa Tour. Adam, tak? Od Alfy na, na romantyczny weekend. Nie wiem, czy z Martą, nie wiem, co na to Bartek, chyba nie. Także brawa, brawa dla najlepszych. Gratulujemy bardzo serdecznie. Prosimy do wspólnego zdjęcia.